Hej, wszystkim z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj kontynuujemy naszą serię samochodów od jednego dolara do stu milionów dolarów. Jeden z nich oczywiście wyciągnięty ze złomu. Zobaczcie, była promocja na ten samochód. Kosztował jednego dolara. I Grzesiu oczywiście podpisał petycję, że chce sprawdzić wytrzymałość tego samochodu. <laughs> To, to ma siatkę zamiast szyby ogólnie. Także to jest nasze auto za dolara. Odpalamy. Odpalamy, odpalił bez problemu. Także zaraz do niego przejdziemy. Samochód warty tysiąc dolarów. Mazda Miata warta dziesięć tysięcy dolarów. B M W M cztery warte sto tysięcy dolarów. Ferrari Pista warte milion dolarów. Specjalne Bugatti La Voiture Noire.
La voiture noire.
Coś takiego warte dziesięć milionów dolarów. I finalnie Ferrari, które można powiedzieć, że jest warte sto milionów dolarów. Było w poprzednim odcinku. Jest to najdroższy samochód z BeamNG obecnie, nie ma innych modeli. A w dzisiejszym odcinku będziemy testować przewracalność tych samochodów. Tylko to, to, to jest trochę mocniejsze. Zresztą zobaczcie, co się będzie działo. Będziemy też testować te samochody w wyścigu i będą też testy na wytrzymałość, na, na przykład taki. Także przechodzimy do testu, odpalamy naszego maluszka i wjeżdżamy na platformę śmierci. To będzie mega niebezpieczne. Zobaczmy, czy maluch będzie w stanie to wytrwać. Trzymajcie za niego kciuki, bo naprawdę się przyda. Zaczynamy! Ja, ja już szczerze się boję o tego malucha. Zobaczmy, jak szybko! O, o, co tam się stało? On nadal koziołkuje! Nadal koziołkuje! Gdzie jest Grzesiu? Grzesiu wypadł całkowicie z naszego malucha! Zdecydowanie! Nie skończyło się to najlepiej! Zobaczmy, jak to wyglądało ze, ze środka! Nic dosłownie nie widać! Nie dało chyba by się z tego nie wypaść! Jak się kręci! A ogólnie w tamtym miejscu jest maluch! Tu, tutaj jest Grzesiu! A tak jeszcze przelecę przy was, gdzie zaczęli lecieć już! Zaczęli... W, w tym miejscu maluch już zaczął rolować! T- także trochę, trochę odległość pokonali. Maluch nie zdaje tego testu. Przejdźmy w takim razie do Hondy Civic. Warta tysiąc dolarów. Odpala silnik bez problemu, w końcu to Honda. <laughs> No nawet widać po Grzesiu, zobaczcie, jak na nas patrzy.
Czas tą Hondę sprawdzić, trzymajcie za nią kciuki, obstawiajcie, czy Honda przejdzie ten test lepiej. Leci za Grzesiu wypadł, od razu wypadł, od razu wypadł, ale zobaczcie, Honda dużo szybciej się zatrzymuje, nadal raczej będzie działać, silnik nadal działa, chociaż nie, nie jedzie, więc to coś tam się połamało jednak. Ale zobaczcie, w środku jest wszystko dobrze. Ty, tylko Grzesiu wypadł przez drzwi. Zobaczmy, jak daleko poleciał i gdzie, gdzie on w ogóle skończył, bo, bo go nigdzie nie widzę. Wi- widzowie, już wiem, czemu Grzesia nigdzie nie mogłem znaleźć. Tutaj jest samochód, co nie? Tu jest samochód. Tutaj mamy malucha. Tutaj mamy Grzesia, który wypadł z malucha, a w tamtym miejscu, jeszcze dalej, jeszcze dalej znajduje się Grzesiu, który skończył kilometr dalej niż Honda. Przechodzimy do Mazdy Miaty. Oczywiście odpala, oczywiście jedzie. Zobaczmy, jak sobie poradzi z tym testem. Co prawda Mazda Miata nie jest zbyt dobrym autem za dziesięć tysięcy dolarów, w sensie jeżeli chodzi o wytrzymałość, ale no wiecie, mówi się trudno. <laughs> Chciałbym tym razem zobaczyć w zwolnionym tempie, jak to by wyglądało. Już zahaczyłem! Już zahaczyliśmy! Zobaczcie, dach się otworzył! Wszystkie drzwi się otworzyły! Grzesiu sobie chilluje w powietrzu jeszcze. Nasza Mazda Miata leci! Leci daleko, mega daleko! Jeszcze uderzał Hondę delikatnie. Zdała jeszcze gorszy test niż nasza Honda Civic. Poleciała dalej, czyli gorzej oczywiście. No i oczywiście gorzej wygląda, chociaż jedna lampa została. O. <laughs> Jeszcze potrafi mrugać. Silnik działa. A, już się dymi. <laughs> Zobaczmy, jak to wyglądało z tej strony. Przerażająco. Grzesiu leci, Mazda leci z dużą prędkością. I Grzesiu w sumie nie skończył tak daleko od tej Mazdy. Na, na pewno najbliżej z tych, z tych wszystkich Grzesi. Ale Mazda nie zdaje tego testu. Przechodzimy do samochodu za sto tysięcy dolarów. Wjeżdżamy na platformę i le lecimy. <laughs> Tym razem z pozycji rampy. Zobaczmy, jak to wygląda. Samochód poleciał, ale Grzesiu chyba nie poleciał. Chyba został w samochodzie. B M W uderza w Hondę. Zobaczcie, Grzesiu. T t <laughs> Grzesiu, czemu wyrzuciłeś rękę swoją w powietrze? B M W utrzymało Grzesia, czyli zobaczcie, mamy progres. Co, pra- co prawda nie skończył najlepiej, ale utrzymało Grzesia. Zobaczcie, drzwi się nie otworzyły, także samochód jest zdecydowanie bezpieczniejszy. Skończyło też wcześniej niż Honda, co prawda o jakieś, nie wiem, pół metra. Grze, Grze, Grzesiu, czy, czy masz się jakoś pomóc ci, czy coś? Wyciągnijmy go stąd.
<laughs> Zobaczcie sami, widzowie, Grzesiu jest cały i zdrowy. B M W zdaje test. Czas na piękne Ferrari. Jedno z najpiękniejszych Ferrari, jakie widziałem. Wjeżdżamy na platformę. Utknąłem. Wjeżdżamy na platformę! Po, powodzenia Ferrari, przepraszam cię bardzo, przepraszam cię bardzo. Leci z ogromną prędkością! Z ogromną prędkością! Zobaczcie, Grzesiu się nadal trzyma! Nadal trzyma Ferrari! Nadal nasze Ferrari bardzo dobrze wygląda! Nie stało się z nim jakoś mega dużo! Obróćmy je z powrotem na koła! Grzesiu, wszystko w porządku? Grzesiu został w samochodzie! Czyli można uznać za test zaliczony! Ja, jakby miał zapięte pasy, to prawdopodobnie by było z nim wszystko dobrze. Bo powiedzmy, czas odpalić tutaj najpotężniejszy samochód, nasze Bugatti. Odpalamy i jedziemy na test. Powodzenia! Zasiadamy do środka! Zobaczmy, czy nasze Bugatti się utrzyma do samego końca! Już zaczyna dochować! Już się drzwi otworzyły! Więc Grzesiu nie będzie miał łatwo, żeby się utrzymać! Ale trzyma się cały czas! Zobaczcie, nie wyleciał! Trzyma za wszelką cenę tą kierownicę! I toczymy się! Toczymy się z wielką prędkością! Uderzamy w Mazdę! Grzesiu cały czas się trzyma kierownicy! Nie no, nie wierzę! Silnik cały czas działa! Grzesiu cały czas żyje! A więc dziesięć milionów uratowało mu rzeczywiście życie! Czy czas sprawdzić auto za sto milionów? Odpalamy! Wjeżdżamy na platformę. Próbujemy wjechać na platformę. Tro- trochę szybciej tym razem. <laughs> I lecimy! Grzesiu! Nawet całkowicie <laughs> zabrakło mi słów do tego, co tutaj się stało, ale zobaczcie! Grzesiu znowu, znowu się utrzymuje. Ta, ta pozycja nie wygląda najlepiej, Grzesiu. Samochód! Wow, wow! Samochód działa! Samochód jeździ! Jako jedyny samochód jeździ! Także zobaczcie, sto milionów sprawia, że po takim wypadku jeszcze wasz samochód będzie działać. To, Co prawda można by było za to kupić dziesięć takich Bugatti, ale nieważne. Grzesiu się trzyma bardzo dobrze. I jest to mega dziwne, nie spodziewałem się tego kompletnie. Ale auto za sto milionów wygrywa cały test. Przechodząc dalej, mamy tym razem wyścig. Wyścig tych wszystkich samochodów przetestujemy. Który samochód, czy za jednego dolara, czy za sto milionów będzie miał najlepszy czas na naszym torze?
Raczej nie.
Oczywiście Zawsze można kupić lepszy samochód za sto milionów albo szybszy samochód za dziesięć tysięcy. Raczej szybszego za, do, za dolara nie dostaniemy, bo o ile dojedzie oczywiście do końca. A więc zaczynamy! Wy będziecie mieć oczywiście to przyspieszone. Dobra, muszę się skupić i postaram się przejechać każdym samochodem tak szybko, jak się tylko da. O, my mamy tu nitro! Tu jest nitro! I teraz wolno Skrimi, bo ten maluch będzie się strasznie ślizgać. Jedziemy! dwadzieścia pięć sekund za nami. Nitro włączę gdzieś pod koniec. Ło, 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 delikatnie bokiem on chce lecieć cały czas. Jedź, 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 jedź. Możemy włączyć teraz nitro. Zobaczmy, czy to nam coś da. Dobra, maluch przyspieszył. Rzeczywiście przyspieszył. Rzeczywiście jedziemy szybciej. Jedź, jedź. sto dwadzieścia kilometrów na godzinę! sto czterdzieści kilometrów na godzinę, prędkość maksymalna! Mocne dohamowanie teraz. Okej, rzuca się ten maluch strasznie i nie skręca też. Nie, nie, nie! Zepsułem trochę czas malucha! Zepsułem, cofaj, cofaj! <laughs> Chociaż wątpię, żeby to wygrał. Ale zaraz zobaczymy i sobie to wszystko porównamy. Uwaga! trzy minuty i cztery sekundy! Maluch przejechał cały tor! Czas na Hondę. Ojej, nie skręca, nie skręca! Czemu nie skręca? <laughs> Przez to, że to jest samochód za tysiąc dolarów, to on ma opony z rzeki całkowicie. Ledwo skręca, ale mimo wszystko raczej pobijemy malucha. Okej, jedziemy do mety. Szybciej niż maluch, zdecydowanie szybciej. O jakieś trzydzieści sekund. Czas na Mazdę Miatę, samochód za dziesięć tysięcy. Ma najmniejszy silnik, więc nie przyspiesza zbyt szybko. Czemu tak świeci strasznie? Czemu tak świeci strasznie? O nie, to A B S-u nie ma, jedź! Jedź, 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 jedź. Cały czas mam full gas. Oj, trochę wyjechałem, nieważne, nieważne. Hamuj, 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 dobrze. Mamy jeszcze szansę, żeby wygrać z Hondą. Zaraz miną dwie minuty. Właśnie teraz mijają. Mamy jakieś trzydzieści sekund. Jedź, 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 jedź. Nie, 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 nie. Czemu to nie hamuje? Znowu skróciłem.
Wow, wow, wow. I zobaczcie, dojeżdżamy mając czas dwa czterdzieści dwa około. Zatrzymujemy się tutaj i jest to czas na nasze B M W M cztery. Zaczynamy! Zaczynamy od razu mega szybko. To jest dużo szybsze, to jest... Nie, nie hamuję zbytnio. Jest, jest. <laughs> Zdecydowanie dużo szybszy samochód, dwieście sześćdziesiąt. Hamuj, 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 hamuj. Nie, <laughs> jeszcze raz. Mam wrażenie, że jest teraz lepiej, trzysta kilometrów na godzinę. Hamujemy dużo, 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 dużo wcześniej. Dużo wcześniej. <laughs> Nie, nic to nie dało praktycznie. Ale przynajmniej w każdym samochodzie popełniam jakiś błąd, tak? Przy, przynajmniej tyle, to, to, to wszystko jest moja wina. Dobra, hamuj wcześniej, hamuj wcześniej, bo ten samochód ma beznadziejne hamulce! Jedziemy! Jedziemy do mety! Mamy dwie minuty, widzowie! Dwie minuty i trzy sekundy! Dojeżdżamy do samego końca! Strasz, strasznie ma beznadziejne hamulce, jeszcze się przegrzały. Czas na Ferrari! Wow, dobra, to zdecydowanie lepiej hamuje, ale nie powiedziałbym, że ma lepsze opony. Ma takie same beznadziejne opony jak ta B M K. Jedziemy! Okej, hamuj, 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 hamuj. Okej, wyhamujemy! Dobra, udało się. Jedź, jedź, jedź! Dojeżdżamy! Przed drugą minutą! jeden pięćdziesiąt dwa! Dojechaliśmy! Czas na Bugatti! Pierwsze dohamowanie! Dobra! Ten samochód hamuje! Rzeczywiście potrafi hamować i chyba lepiej się prowadzi niż Ferrari, o dziwo! Uuu, szybko, szybko, hamuj! Skręcaj, skręcaj, proszę, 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 dobrze! Możemy rzeczywiście pobić Ferrari! O, o, ten samochód jest naprawdę niebezpieczny, mając tył napęd w ta, z taką mocą. Jeszcze mamy trakcję włączoną, co prawda jakąś mniejszą. Okej, jesteśmy już na miejscu! Co ty zrobiłeś, Skrimi? Nie, nie! Ale, ale możemy od tego odjąć jakieś pięć sekund. Byliśmy szybsi niż Ferrari mimo wszystko chyba. Albo mniej więcej równi. Czas na auto za sto milionów. Jestem ultra ciekawy, co z tego wyjdzie. Zaczynamy. Na pewno ten samochód najlepiej brzmi z tych wszystkich. Zobaczmy, czy to... A, A B S-u nie ma, A B S-u nie ma, A B S-u nie ma. Ty, ty auto jest naprawdę niebezpieczne, jedź!
Ale mimo wszystko jest szybkie! Lecę bokiem cały czas. Le- lekko wypadłem. Hamuj, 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 hamuj. Oj, żyj, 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 żyj! Dobrze, zahaczyliśmy lekko! Jedziemy! Jedziemy i naprawdę ten czas nie jest zły! Mamy dwie minuty, dwadzieścia trzy sekundy! Wyszło naprawdę, naprawdę dobrze! Jak na jakieś sześćdziesięcioletnie auto. Nie wiem, poprawcie mnie w komentarzu. Ty, ty, tylko silnik się przegrzał ogólnie i pewnie z pięćdziesiąt milionów wymiana silnika. A więc przechodząc do naszego ostatniego scenariusza, mamy malucha, mamy ciężarówkę, która jest wypełniona jeszcze cegłami w środku. I jak już pewnie się domyślacie, już cegły się nawet w środku cieszą. Jak już pewnie się domyślacie, przetestujemy, co się stanie, kiedy ciężarówka spadnie na jedną z tych samochodów, czyli auto za dolara lub auto za sto milionów. Grzesiu, po, po, powodzenia, naprawdę powodzenia. Zobaczmy, co się stanie z Grzesiem. Ciężarówka leci. Miała lecieć. <laughs> Nie, nie, za, nie zadziałał ten pomysł. Zaczynamy! Zobaczmy, co się stanie! Co się stanie, gdy na malucha spadnie wielka ciężarówka! Z tym wszystkim! Grzesiu, współczuję ci! Został całkowicie zgnieciony! Chociaż silnik, silnik malucha nadal chodzi! Podnieśmy tą ciężarówkę! Zobaczcie, ma maluch się przylepił do tej ciężarówki, ale kierowca został zgnieciony! Mamy tym razem Hondę! Trzymajcie za Grzesia kciuki! Grzesiu, ja już ci współczuję! Ciężarówka spada na Hondę i ją zgniata! Zobaczcie, dałoby się w teorii skulić i tutaj przeżyć! Czas chyba podnieść trudność tego testu. Podnosimy trudność w taki sposób, że ciężarówka teraz jest nieco wyżej, Honda jest nieco niżej i zobaczcie, jest dużo, dużo gorzej. Grzesiu został całkowicie zgnieciony. Wątpię, żeby chociaż był cień dla niego szansy. Jeszcze, jeszcze jakieś trzęsiawki dostał. Ma cegłę na twarzy. Honda nie zalicza tego testu. Nie no, to widzowie nie może się skończyć dobrze. Mazda Miata z miękkim dachem. Auto za dziesięć tysięcy. Możemy nawet zwolnić czas, żeby zobaczyć, co się z nią stanie. Jak zostanie Grzesiu zgnieciony.
Nie miał żadnej szansy. Mazda przegrywa. Mamy teraz auto za sto tysięcy. Mamy tutaj karbonowy dach, więc mogą być nieco większe szanse. Ale powątpiewam. Kierowca został tak samo zgnieciony. Miał tylko farta, bo zobaczcie, ciężarówka nie dosięgnęła do końca tego dachu. Ale tutaj też ciężko by było z przeżyciem. W ogóle zobaczcie, jak to wygląda. Czas na auto za milion dolarów. Tutaj już możemy mieć szansę, bo tu jest klatka i może te auto naprawdę to całkowicie wygrać. Zobaczcie, co się stało. W środku jest wszystko w porządku. Nawet jak taka wielka osiemnastotonowa ciężarówka dosłownie spadła na to Ferrari. Ferrari wszystko wytrzymało. I kierowca, zobaczcie, zdecydowanie tutaj przeżył. Szczególnie, że nawet nie, nie siedzi do końca na siedzeniu, więc by miał głowę jeszcze niżej. I nareszcie, widzowie, przechodzimy do Bugatti. Mamy Bugatti. Grzesia oczywiście w środku, powiedzmy, że dobrze siedzi. I teraz chyba będzie najbardziej ciekawy wynik. Czy klatka będzie silniejsza niż monokok, który jest calusieńki z ka- Calusieńki z karbonu. Uwaga! Ciężarówka spada! Przegniata całe Bugatti! Tu się wszystko zgniotło w środku, ale nie jakoś super mocno w sumie. Kierowca mógłby to przeżyć, ale Ferrari zdecydowanie wypadło tutaj lepiej. Czas na kolejne Ferrari. Oczywiście bez klatki bezpieczeństwa, tu, tu nawet nic nie ma w środku. I finalnie, widzowie, sto milionów! sto milionów dolarów teraz te auto może być warte. Zobaczmy, czy będzie warte do ochrony naszego kierowcy. W ogóle nie było. Gdyby był troszkę bliżej, to zobaczcie, zostałby całkowicie zgnieciony. Jeszcze dla pewności, żeby nikt nie wątpił. <laughs> Zobaczcie, co się stało z dachem tego Ferrari. Jednak to jest stara technologia. Tutaj jeszcze nie było dobrych zabezpieczeń. Kierowca nie, nie żyje. A ten odcinek się kończy. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i papa. Pa.